No przede wszystkim Rafał Trzaskowski. To jest wyjątkowy leń i nierób. Człowiek, który najchętniej to by leżał i pachniał. Ludzie z Platformy Obywatelskiej mówią, że on jest podobno nawet bardziej leniwy od Donalda Tuska, co osobiście jest mi naprawdę strasznie ciężko uwierzyć. To jest facet, który idealnie został podsumowany w tym swoim spocie wyborczym, który niedawno wypuścił. On w życiu jest dokładnie jak w tym spocie. Siedzi, nic nie robi, nawet nie udaje, że pracuje, a ludzie obok niego udają, że pracują. To jest dokładnie Ratusz Warszawski, to jest dokładnie polityka Rafała Trzaskowskiego. Facet jest tak leniwy, że nie chodzi nawet na debaty wyborcze, chociaż inni twierdzą, że to wynika z rozsądku. Otóż doskonale rozumie, że lepiej siedzieć cicho i wyglądać na idiotę, niż odezwać się i rozwiać wszelkie wątpliwości. Trzaskowski tak naprawdę nie chce być prezydentem Warszawy, on tu się znalazł chwilowo przez pomyłkę. Facet chce być prezydentem Polski. Muszę wam powiedzieć, że nawet trochę go rozumiem. On myślał, że prezydent Warszawy podobnie nic nie będzie musiał robić jak prezydent Polski. Będzie siedział, myślał, pilnował żyrandola, nic nie robił, a tu się okazuje, że to nie ta robota, że prezydent Warszawy ma na głowie dwumilionowe miasto, ma na głowie dwadzieścia kilka miliardów złotych budżetu i musi coś robić. To jest ostatnia rzecz, którą ten człowiek by chciał. On nie chce nic robić. Zwróćcie uwagę na jego obietnice wyborcze. Mówił, że będzie budował 1500 mieszkań rocznie. Przez te wszystkie lata wybudował ich łącznie 1000. Nie 1000 rocznie, 1000. W 2022 roku ani jednego mieszkania nie wybudował. Obiecywał 20 parkingów park and ride, dowiózł 3. Obiecywał remont wszystkich tych 5 placów. Wyremontował z nich 2, z czego jeden w bardzo spektakularny i komiczny sposób. Facet nic nie robi i wydaje się, że dalej nie chce nic robić. Podejrzewam, że jeżeli będzie w przyszłym roku kandydował na prezydenta, to wszyscy warszawiacy i tak na niego zagłosują, żeby się go wreszcie z tego ratusza pozbyć.